Szanowni Państwo, kościelne dzwony obwieściły nam już godzinę 15, godzinę, w której zaplanowaliśmy rozpoczęcie naszej dzisiejszej uroczystości, uroczystości podwójnej. Po pierwsze, oddajemy dzisiaj do użytku nowy basen, natomiast po drugie, dzisiejsza uroczystość rozpoczyna obchody stulecia edukacji w Woli Rzędzińskiej.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Tarnów, szacowni goście. Chwila, dla której zgromadziliśmy się dzisiaj w tym miejscu, jest szczególna i niecodzienna. W roku, w którym obchodzimy stulecie szkolnictwa na Wolańskim Podlesiu, w tej pięknej historii otwieramy nowy rozdział. Oto bowiem dziś oddajemy do użytku nowy basen szkolno-rehabilitacyjny. Będzie on służyć nie tylko uczniom tutejszej szkoły podstawowej i gimnazjum, nie tylko mieszkańcom Woli Rzędzińskiej i Jodłówki Wałek, ale całej naszej gminnej społeczności. Udało nam się zrealizować w naszej gminie wiele inwestycji. Jeszcze na etapie ich planowania zawsze zastanawiamy się, czy będzie ona służyć mieszkańcom w taki sposób, jak zaplanowaliśmy. Czy będzie ona tym, czego naszej społeczności najbardziej potrzeba. I proszę mi wierzyć, nie mam większej satysfakcji widząc, że obiekt, który wybudowaliśmy, tętni życiem, służy mieszkańcom od przysłowiowego świtu do nocy. Basen, który dziś mamy niewątpliwą przyjemność oddać do użytku, jest jedną z takich inwestycji. Już dziś możemy to z całą pewnością stwierdzić. Moją wielką radością jest też to, że w naszej gminie, obchodząc jubileusze szkolnictwa w danym miejscu, możemy świętować jego rozwój. Tylko w ostatnich latach przeprowadziliśmy szereg remontów w naszych szkołach i przedszkolach. Doposażyliśmy nasze placówki, realizujemy program edukacyjny finansowany ze środków unijnych. Dzięki nam każde dziecko ma zapewniony ciepły posiłek. Wybudowaliśmy nowe obiekty, nie tylko ten otwierany dziś basen szkolno-rehabilitacyjny, ale także sale gimnastyczne, halę widowiskowo-sportową, nowe boiska, budujemy również nowe przedszkola. Jako samorząd zdajemy sobie bowiem sprawę, jak ważna w życiu lokalnej społeczności jest szkoła. Jej istnienie istotne jest dla wszystkich, bo każdy przecież kiedyś do szkoły chodził. Wokół niej koncentruje się życie lokalnej społeczności. To z niej emanuje ten kaganek oświaty, który rozświetla mrok naszego najbliższego otoczenia.
Dlatego właśnie szkołę uczyniliśmy jednym z priorytetów naszej samorządowej pracy. Oddanie tego basenu mieszkańcom byłoby niemożliwe bez poświęcenia i pomocy wielu osób, którym chciałbym z tego miejsca bardzo gorąco podziękować. Dziękuję bardzo panu marszałkowi województwa małopolskiego, panu Romanowi Ciepieli oraz panu posłowi Andrzejowi Sztorcowi, ponieważ inwestycja ta została zrealizowana również z funduszy zewnętrznych, z PFRON-u, za pośrednictwem Urzędu Marszałkowskiego. Dziękuję panu Krzysztofowi Cetnarowi z firmy Mekbud, który podjął się realizacji tego zadania, bardzo trudnego zadania, ponieważ trzeba było tutaj zastosować różne nowe technologie niespotykane do tej pory w naszej najbliższej okolicy. Dziękuję bardzo inspektorom nadzoru, którzy czuwali nad realizacją tej inwestycji, panu Józefowi Nytko oraz panu Jerzemu Jachowi. Dziękuję również pracownikom Urzędu Gminy, ponieważ dzięki to ich pracy, ciężkiej pracy, mrówczej pracy, można było również tą inwestycję realizować. Dziękuję pani kierownik Bogumile Bardel oraz panu Wojciechowi Suchowskiemu. Dziękuję również wreszcie na końcu, ale to nie jest na końcu, panu dyrektorowi Józefowi Lazarowiczowi, który spędzał tutaj całe dnie, doglądał tejże inwestycji. Jest mi niezmiernie miło, że na dzisiejszą uroczystość przybyli znakomici goście, których w tym miejscu chciałbym bardzo, to bardzo serdecznie powitać. Zacznę od mieszkańców Woli Rzędzińskiej, Jodłówki Wałek oraz wszystkich mieszkańców gminy Tarnów. Witam Was bardzo serdecznie. Witam parlamentarzystów, pana posła Andrzeja Sztorca. Witam pana posła Józefa Rojka. Bardzo serdecznie witam pana posła. Witam pana posła Edwarda Czesaka. Witam pana posła Jana Musiała. Dziękuję panom parlamentarzystom za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Witam pana marszałka województwa małopolskiego, pana Romana Ciepielę. Witam serdecznie pana marszałka. Witam radnych województwa małopolskiego. Radnych reprezentuje dzisiaj pan radny Piotr Sak. Witam pana Piotra.
Jest mi niezmiernie miło i bardzo się cieszę, że mogę tutaj gościć moich kolegów, moich przyjaciół, samorządowców. To jest dla mnie bardzo ważne, że przybyliście tutaj, żeby wspólnie świętować razem z nami. I witam przede wszystkim sąsiadów naszej gminy, pana wójta ze Skrzyszowa, pana Marcina Kiwiora. Witam pana wójta Lisiej Góry, pana Stanisława Wolaka. Witam bardzo pana burmistrza Wojnicza, pana Jacka Kurka. Witam serdecznie. Cieszę się, że przybył do nas, cieszę się bardzo, z takiej kresowej, przepraszam, nie miasta, gminy, miasta Ciężkowice. Pan burmistrz Ciężkowic. Tak, z wrażenia, bo jesteśmy po imieniu, więc to jest wrażenia, bo pierwszy raz. Pan Zbigniew Jurkiewicz. Witam bardzo serdecznie. Starostwo powiatowe reprezentuje pan radny Roman Łucarz. Witam serdecznie. Nie muszę witać radnych powiatowych naszych tutaj, Józefa Lazarowicza i Mariusza Tyrkę, ponieważ to są nasi mieszkańcy. Witam ich bardzo serdecznie. Witam serdecznie wszystkich radnych gminy Tarnów, na czele z panią przewodniczącą Wiesławą Miterą. Witam serdecznie, pani poseł. Witam księży na czele z księdzem proboszczem tutejszej parafii, księdzem Stanisławem Szufnarą. Jeżeli kogoś pominąłem, bardzo dziękuję. Przepraszam. Dziękuję bardzo.
Młodzież z Woli Rzędzińskiej, która chciała podziękować władzom gminy Tarnów za wybudowanie tego basenu i za tę dzisiejszą uroczystość.
Chcieliśmy panu serdecznie podziękować za wybudowanie basenu i rozbudowanie szkoły oraz za wspieranie cały czas naszej szkoły.
Dziękuję bardzo młodzieży, ale widzę, że trafiony prezent Legiony Piłsudskiego, więc chyba młodzież wiedziała, co jest moją pasją. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Młodzież doskonale wie, proszę Państwa, pan wójt, prowadząc lekcje w gimnazjach, lekcje o barwach narodowych, o patriotyzmie, za każdym razem mówi: nie wiem, czy wiecie, że ja jestem nauczycielem z zawodu, a oni odpowiadają za każdym razem, jakby nie wiedzieli: wiemy, wiemy.